Przyjechał pan akurat w czasie, kiedy sprawy gospodarcze zeszły nieco na plan drugi, nawet kampania prezydencka zeszła na drugi plan, praktycznie o niej nie słychać, chociaż chciałabym, żebyśmy o niej porozmawiali, bo najważniejsze stały się stenogramy. Czy w pana oglądzie katastrofy smoleńskiej one cokolwiek zmieniały?
Nawet nasze niesprawne państwo, mamy tanie państwo, ono nie może być sprawne na miarę naszych oczekiwań, stąd przestarzałe samoloty rządowe, źle wyszkoleni piloci, nawet taki szum informacyjny, jaki wytwarza prokuratura. Dołożył się do tego szef prokuratury wczoraj, Seremet, ku mojemu zdziwieniu, ale nawet te, te niesprawne państwo dorobiło się staranniejszego odczytu po latach, późno, ale ten staranniejszy odczyt odsłania coraz bardziej ponurą prawdę o ostatnich minutach lotu i to nie jest kwestia państwa, bo to było, to państwo się nie wtrącało w to, jak zorganizowali sobie te ostatnie minuty uczestnicy tego lotu i jakkolwiek jest to bardzo pewnie bolesne dla wdowy po szefie sił powietrznych, no to on jednak wisiał nad tymi młodymi pilotami i nie wypowiedział czegoś, co powinien rozważny dowódca wypowiedzieć, mianowicie: panowie, to jest zbyt wielkie ryzyko, to jest samobójcza wyprawa, unikamy tego lądowania. Raczej wskazówki ośmielające były. I, ale poza tym odsłania się ten koszmar, który zwiększał ryzyko błędów pilotów, bo to był koszmar, co oni przeżywali, ten nalot w kokpicie. W kokpicie. Ja wolałbym, żebyśmy byli ciszej nad, nad tymi trumnami smoleńskimi, zwłaszcza w kampanii wyborczej, ale to jest niemożliwe, bo ci, co się domagają tej ciszy, tak naprawdę urządzają miesięcznice, rocznice i będziemy znowu mieli fabrykowanie tego kłamstwa smoleńskiego, przerabianie katastrofy, tragicznej katastrofy na zamach. To jest w tym jakaś, ja widzę jakieś podobieństwo, bo mieliśmy niechlujnie przygotowane wybory samorządowe, niechlujnie przeprowadzone. One się zamieniły w tej fabryce łgarstwa w fałszerstwo. Nie ma żadnych dowodów, ale szef PiSu na trybunie sejmowej wypowiada nieprawdę, czyli kłamstwo. Wybory zostały sfałszowane. Nie ma najmniejszych dowodów zamachu. Był niechlujnie zorganizowany przelot z tragiczną końcówką i to w tej fabryce łgarstwa zamienia się w zamach. To jest, to jest rzecz niezwykle niebezpieczna dla demokracji, bo budzi nieufność dla, dla organów własnego państwa.
Socjolodzy mówią, że jeżeli idzie o kampanię wyborczą, to właściwie i także o postawy ludzi, bo tak liczba tych wierzących w zamach nieco się, nieco się zmniejszyła. Ponadto oni też podają różne powody, są zdezorientowani, że to jakby już nie ma politycznego znaczenia. Czy pan by zgodził się z takim poglądem?
No to nie przestaje być tym mitem założycielskim.
budowanym na nieprawdzie. Dlatego mitem niebezpiecznym dla partii, która nie jest jakimś folklorem politycznym, marginesem w Polsce, tylko ubiega się o władzę. Człowiek, który wypowiada nieprawdę o wyborach, o fałszerstwie wyborów, wbrew jakimkolwiek dowodom, pewnie chciałby być premierem dużego kraju, niezwykle poważanego w tej chwili kraju. Także to ciągle ma znaczenie polityczne, bo, bo ten cel, jakim jest pozyskiwanie głosów, czy to przez głupkowate straszenie euro Polaków, czy właśnie wypowiadanie nieprawd o Smoleńsku, czy, czy, czy wyborach, no nie uświęca środków. Z tego wychodzi to, to urąga higienie umysłowej Polaków.